Siemanko widzowie, z tej strony Igoristy i to jest daily numer 20, daily na koniec wakacji. Tak widzowie. I dzisiaj będziemy grać w Solar Smash 2D. Nowa gierka. Zobaczymy, o co chodzi. Ja już trochę popykałem. Powiem wam, że Solar Smash jest trochę lepszy od tego, chociaż tutaj mamy możliwość na przykład grania takim oto gagatkiem, czego w Solar Smash nie mamy do okazji zobaczyć. Może wkrótce. I w tym momencie po prostu sobie jemy planetę, na przykład ten księżyc możemy sobie rozwalić własnym ciałkiem. Po prostu sobie tutaj rozwalamy, siejemy niszczenie. Tak jak w Solar Smash, tylko na płasko. W płaskim świecie. I bardzo fajnie powiem wam, że wyszło to twórcom. Mi się podoba. Tu możemy się nawet pokusić o Slither.io normalnie. Trochę to zniszczyć i załóżmy, że to jest ten robak ze Slither.io i patrzcie. To takie trochę jak Slither.io, znaczy, że można tak zrobić, o to chodzi. No i sobie jedziemy, jedziemy na przykład. To się nagrywa? To się nagrywa. A i strzelcie suba i łapkę. A daily już będą niedługo. Może nawet pod kolejnym odcinkiem. Bo jednak tyle tych subów przyszło, że na 200 mam specjal nieprzygotowany, ale wiem, co chcę nagrać. A to nagram w jakieś 2 dni. Mniej więcej, więc to akurat spoko. A tutaj mówię, muszę. A i mamy też takiego, nie wiem, Quinjet, czy ja to tak nazywam. Walimy sobie po prostu. O, mamy taki laserek. Gdzie ja jestem? Walę się z nim na przykład. Mogę. Mogę. I tutaj gdzieś jest nasz, o właśnie tu. Ja mogę sobie to tak zniszczyć. Po prostu wlatuję w to. I niszczymy wszystko, co spotkam na drodze. Tak totalnie. Halo? Ja tu przejść nie mogę. Znaczy mówię, Solar Smash mi się bardziej podoba, ale to też jest spoko, jeżeli ktoś lubi gry typu takie 2D. No jeżeli ktoś nie lubi, no to wiadomo. I kurczę. Dobra. Ja nie chcę. Możemy tak, nie wybuchnę. I też mamy możliwość. Nie tego. Możemy też się zamienić w tych, którzy się tu biją. Na przykład tego ziomka. A nie, bo to jestem nadal tym, co byłem. Chodzi mi o to, że. O, w tego mogę się zamienić. Nie. No. Już było tak. Nie mam to odpalone. Teraz nie mam odpalone, to się mogę zamienić na przykład. O właśnie. I teraz mogę nim grać. O kurczę.
I tu mamy taki teleporter. Halo. No tylko trochę zepsuty jest, ale działa. Dalej mamy też możliwość wywalania rakiet. One po prostu od środka walą. To jest mina dotykowa, więc jeżeli ją tu dam, to nic nie zrobi. Ale jeżeli zrobię o tak, to już coś zrobi. Logiczne. Meteoryty są tak zrobione. Jak to wywaliło się to wielkie. Dobra. Nie wiem, czy to ziemia, czy co to jest, ale... I tak, i teraz dajemy na przykład tu czarną dziurę. Tak totalnie znikąd. I tu dajemy teraz kometę, czy tam coś. No i to wywalamy. I kolejną rzeczą możemy tak zrobić. Możemy to zmiażdżyć. Ale mogą też nas zaatakować w międzyczasie. I ten promień się teraz ładuje tutaj. I na przykład tego rozwalę. Drugiego. I ten na przykład kawałek ziemi. O właśnie, on się rozwali. Tak samo z tym. Zaraz się również powinien rozwalić. Albo i nie. I też możemy sobie ich naspawnić i będą się tu po prostu bili w tej grze. Tyle wiem na razie. Jeżeli są jakieś też sekrety, to mówcie, widzowie. Ale możemy się trochę pobawić. Zrobić tak na przykład. No i zobaczyć osiągnięcia. A, tu chyba nie ma osiągnięć. Dobra, wracamy do gry. Tak. Nie ma osiągnięć. Albo możemy zrobić tak. Zobaczcie, że mamy tą siatkę po prostu na inny kolor. Na przykład tak. Mamy dwa księżyce. O Jezu, sorry widzowie, ale coś mnie kręci w nosie, musiałem kichnąć. I patrzcie, mogę to tak zmiażdżyć i tu już nie ma jakby grawitacji, to będzie lecieć w jedną stronę. Tak samo z tym. Ja to przyciągnę, to się tam zniszczy i potem to się leci w jedną stronę. Ten cały kawałek. Ej, a co jakby to tam wywalić aż? Ej, to jest pytanie, dobra. No, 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 to nic nie dało, powiem. Ale to się tepnie? To się nie teleportuje chyba. Albo? Może? Tu nie wypada. Też nie. Jezu. Nie wypada. Jakby zrobić tak. No serio. O! Dobrze, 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 dobrze. Chodzi mi o to, żeby to wypadło zza tej strefy. To co się wtedy dzieje? Serio.
Boom. Ej, ale to spoko, że można. A jakbym zrespił na przykład jakiegoś siebie tam, za tą strefą, to się od razu wracam. Okej. No, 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 no. Strzelam sobie. Pam, para, pam, pam. Bym się nie ruszał. Okej. Teraz tak, powiększamy sobie. No, nie tak. Zapomniałem, że ja mam to ustawione. I albo mi się wydaje, bo to się przesunęło. Tak, przesunęło się trochę. I się jeszcze kręci w kółko. To robimy teraz tak. Kometa, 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 kometa. I teraz nagle robimy w środku totalnie. I szybko teraz tak, tak, tak. No dawaj, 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 dawaj. Przecież dziura jest w ziemi. I teraz musimy to zawrócić. Zawracamy to, zawracamy, zawracamy. Ale to się trochę zatrzymało. Zawracaj to, zawracaj to. Ej, nieźle. I nie zawróciłem to tak trochę. Też kometę na przykład tak. U, jak to dostało. Ej, a teraz jakbym zrobił tak. Idealne. Teraz zróbmy tak. Trochę to przyciągniemy pewnie. I dobra, zróbmy tak. Walnijmy to tak i to będzie lecieć ogólnie. I teraz w którym momencie bym to zrobił? Jeszcze. Raz, dwa, trzy. I jak to wyjdzie kawałek, to przyciągamy od razu. A mogę tak zrobić, ok. Wyszło. A też nic nie daje to, że ja to przyciągam, bo to mogę ewentualnie jeszcze to uratować w sposób taki. No. Tylko że w tym momencie to leci tam i już nic nie robi. Albo na przykład te boty mogę wciągać i to też jest ciekawe. Ciekawe, jak zniszczę wszystkie te boty, to czy coś jeszcze zostanie? I weźmy kometę jeszcze. Ej, a to znika? Jak jest czarna dziura? Ej, ale to jest ciekawe nawet. Czy to zniknie teraz? Zniknęło. I już nie ma żadnych botów totalnie. Zostało to zniszczone. I mam jeszcze coś tutaj. Ej, są różne te. <gasps> Czemu ja tego wcześniej nie odkryłem? Dlaczego? No super, akcept. No, no super. Dobra, jesteśmy. Tak, widzę, że to są tylko kosmici. I z kim, do kogo oni strzelają? Donikąd. A nie, w te. To możemy im trochę pomóc. Chcę wiedzieć, co się stanie. To im trochę pomogę. Jakby to się serio zniszczyło. A będą atakować tam. I teraz przylatują ci z nie wiadomo skąd. Totalnie. Możemy jeszcze to rozwalić. A tu jest dużo tych asteroid czy czegoś tam. To idzie, to teraz robimy tak. Jak to poszło?
Okej. I teraz nie ma tego. I zróbmy teraz tak. Weźmy tak. I to są ci... Ci chyba. Nie, bo to jest gwiazdka. To oni są ci, tak. To są ci. Tu ich spamimy i jeszcze kosmitów dospammy. I to będzie taka wojna, totalnie. I na przykład teraz zrobimy paru takich. Oni ich niby będą ostrzeliwać. Ostrzał będzie. Ostrzeliwać, co? No. Ale się nie przebiją. Ej, bo tam ci są zamknięci. Co jest? Dobra, już nie. Ale bo to jest bariera. Ale jaka jadka tu jest. I teraz dajmy taką czarną dziurkę tu, żeby wyrównać szanse mniej więcej. I to spammy w tym momencie tych czterech kosmitów. No szans to nawet oni nie mają. Ten główny statek też jest ostrzeliwany bardzo. Ej, czy to... Oni wezmą, strzelą tu? No nie będą mieli psychy. Przecież to jest ich statek. Ej, sprawdźmy, czy oni będą mieli psychę strzelić do własnego statku. To mnie ciekawi. Jak tak, to... No, mieliby psychę, jakby... No, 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 dawaj, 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 dawaj. Może strzelam, bo im tu na spamie tak, że się nie przejdą. Zablokują się. Ej, no strzeli. Strzelił, ale... No nie, to strzelili. Czyli mieliby psychę strzelić, okej. Okay. I teraz zrobimy tak. Zrobimy jeszcze tak. I patrzmy na to, widzowie. I teraz robimy... No takie niespodzianki zrobimy. Powiem wam, że ciekawie się w to gra. I gdzie jest ten statek alfa czy coś? I to walnęło. Patrzcie na to. To wali w nich. To ich jeszcze odpycha. Dobra, zrobimy tak. Trochę ich przeżyje, trochę nie. Gdzie oni są? Albo oni tam gdzieś odlecieli, nie wiadomo gdzie. I najbardziej mnie to ciekawi. Że zrobiłbym tak, i zrobiłbym tak, i zacząłbym tak wjeżdżać w to. To czy coś by to dało? Czy musiałbym bardzo długo czekać? Bo jeżeli długo, to... Nie, chyba długo. To dajmy na przykład o tak, zróbmy. No widzę, że już trochę szybciej. Chociaż nie do końca. Jak to zmieni kolor, to będzie dobrze. No, nadal ma taki niebieski. Chyba że zrobimy tak, sobie kolegów zapewnimy, albo zrobimy po prostu czarną dziurę. Jaki to ma kolor teraz? No też taki niebieski, no jak to? O, żółty. Czy to serio od środka się rozwaliło? Tak. Albo to kółko się przesuwa. Nie, bo to się przesuwa razem z tym. To zrobimy szybko tak.
No, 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 no. Jest. O kurczaczek. Serio. Odwalcie się ode mnie. Da się to rozwalić. I w tym momencie to nie wiem, co totalnie to daje. Więc kończymy odcineczek i dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Dajcie suba, lajka i nara.